Witajcie kochane na kanale Serce Kobiety, z tej strony Monika. Dzisiaj będzie kontynuacja filmu na temat wewnętrznego krytyka. To, skąd się on bierze i jakie są w ogóle podstawy tego wewnętrznego krytyka i jak możemy go podzielić. To już opowiadałam w poprzednim filmie, więc odsyłam do tego ostatniego filmu na temat krytyka. Dzisiaj dobierzemy się mu troszeczkę do skóry, a mianowicie będziemy w tym filmie opowiadać trochę o tym, jak mówi krytyk, co mówi, w jaki sposób, no i jak go neutralizować, jakimi przekonaniami, jakimi myślami, jakimi sposobami neutralizować tego krytyka, który sobie w nas mieszka i czasem ma się całkiem dobrze. No więc tylko żeby mieć jakieś takie połączenie z tym ostatnim filmem, chcę przypomnieć, że krytyk, mówimy tutaj o takim toksycznym krytyku, o takim krytyku, który stopuje, który nie pozwala na rozwój, który nie pozwala na bliskość i nie pozwala na nawiązywanie jakichś takich relacji, które by mogły karmić. My to nazywamy toksycznym krytykiem. Natomiast jest też krytyka nietoksyczna, także to po prostu to nie jest tak, że wszelka krytyka jest zła, ale konkretnie, w tych dwóch filmach, tym poprzednim i tym dzisiejszym, ja się chcę skupić tutaj raczej na tym toksycznym krytyku. Krytyk jako obrona przed opuszczeniem, przed poczuciem opuszczenia tak naprawdę. Krytyk w przeszłości, w dzieciństwie, tutaj wrócę tak trochę do tego poprzedniego filmu, skąd się on wziął i za chwilę lecimy z tym, co może mówić i jak go neutralizować. Krytyk toksyczny jest formą obrony przed tym, żebyś nie została sama, żebyś się nie poczuła opuszczona i zraniona. Więc on się będzie włączał, ten głos krytyka będzie się włączał w momencie, kiedy gdzieś tam głęboko, głęboko pojawi się lęk przed opuszczeniem. I te sytuacje sobie zauważ, bo właśnie one jak najczęściej wyzwalają w nas krytyka. Jakie to mogą być sytuacje? Na przykład chcesz zrobić coś nowego, chcesz zrobić coś niestandardowego, chcesz zrobić coś takiego swojego i z tym wyjść do innych i się pokazać.
I wtedy może się włączyć taki lęk, że jak ja się pokażę z tym, co jest, no to mogę być, może się to spotkać z jakimś tam niezrozumieniem i tak dalej, i tak dalej. I w konsekwencji opuszczeniem. Bardzo wiele kobiet właśnie tutaj w tym momencie przestaje działać albo odwleka swoje działanie, bo właśnie gdzieś się pojawia ten czasem bardzo, bardzo racjonalny i bardzo taki zbliżony do rzeczywistości głos. No może nie, no bo no tam, nie? To jest jakby lęk przed tym, że zostaniesz sama, lęk przed zostaniem niezrozumianą. To jest pożywka po prostu dla krytyka. I jeszcze jedna przypominajka z poprzedniego filmu. Krytyk lubi się dzielić tak jakby na dwa głosy. Pierwszy głos będzie atakował ciebie, a drugi głos, że to ty jesteś jakaś taka nie za bardzo, że to z tobą jest coś nie tak. I ten jakby drugi rodzaj głosu będzie też tego krytyka, który siedzi w środku tak naprawdę. Będzie atakował to, co jest na zewnątrz. Że to coś na zewnątrz jest nie tak, że to coś tam jest nie halo, właśnie poza mną, tak? I dlatego jest tak beznadziejnie. Krytyk ma sprawić, że zamkniesz się, że się będziesz izolować. Niby będzie jakby sprawiał, że poczujesz się bezpiecznie, bo dawniej tak było, i będzie próbował jakby wcisnąć ci tą starą płytę, że no teraz jest bezpiecznie. No co prawda się izolujesz, no ale jesteś bezpieczna. I to jest kłamstwo. To w dorosłym życiu nie jest prawdą. Być może było prawdą w dzieciństwie, ale w dorosłym życiu nie jest prawdą. Więc jak rozpoznać krytyczny głos? Krytyków, no ile ludzi, tyle krytyków tak naprawdę. I takie odmiany. Także sprawdzajcie sobie, ja będę mówić tylko takie jakby główne nurty, w czym się może przejawiać wewnętrzny krytyk i jakimi sposobami go neutralizować. No więc pierwsza rzecz. Krytyk jest perfekcjonistą. Głos krytyka to głos przede wszystkim perfekcjonisty. I to coś może być nieidealne albo w środku, albo na zewnątrz. To jest taki głos, który no, z rozmów ze sobą i z wieloma innymi kobietami Wnioskuję, że chyba najczęstszy. No, on dopada po prostu nas, kobiety, bardzo, bardzo często. Jesteś nie dość, jesteś niewystarczająca, czegoś ci brakuje, a nie masz tego jeszcze, a nie masz tego i nie masz tego. A jak to będziesz miała i to, i to, i to, to dopiero będziesz mogła wyjść z tym na przykład do świata, do ludzi. To jest taki głos, który ci mówi, że to jest wiecznie nie dość. Tak? Krytyk perfekcjonista. Zobacz sobie, co w tobie mówi. I uwaga na ten głos, który może brzmieć bardzo racjonalnie. Bardzo racjonalnie, że no faktycznie jak jeszcze nie masz tego i tego i tego, no to za co ty się w ogóle, kobieto, bierzesz? Nie? Nie wiem, jakiegoś kursu zrobionego, albo dyplomu, albo coś tam, coś tam. Uważaj, bo to może być pułapka krytyka. Może być pułapka krytyka, która brzmi bardzo racjonalnie. To jest tak, jakbyśmy, wiecie, drogie panie, nie wiem, nie mogły rodzić dzieci, bo nie mamy ukończonego kursu z rodzenia dzieci, tak? No nie da się, nie? Czasem faktycznie wymagana jest krytyka, wymagane są poprawki do czegoś, nie? Ale nie dajmy się zaszczuć, o, może tak, nie dajmy się zastraszyć, nie dajmy się zaszczuć, że coś, nie wychodź, izoluj się, zostań tu, gdzie jesteś, bo się nie da z tym, co masz. Może zrób pierwszy krok i wtedy okaże się, że coś ci jeszcze będzie potrzebne, no to trzeba będzie coś tam uzupełnić. Neutralizatorem takiego krytyka, perfekcjonisty jest takie przeświadczenie, jest takie wewnętrzne przekonanie, do którego zachęcam Cię bardzo, żeby sobie je gdzieś tam codziennie, codziennie w sobie odnawiać. Mogę być nieidealna. Mogę być nieidealna. Nie muszę wszystkiego idealnie zrobić. Mogę być, jeszcze trochę to rozszerzymy, mogę być nieidealna i dalej czuć się bezpiecznie i dalej czuć się kochana. To jest tak naprawdę odwrócenie tego przekonania, w które uwierzył, jakaś nasza część uwierzyła w dzieciństwie, że jak zrobimy coś, co nie jest dobre, fajne i jakieś tam, no to coś z nami jest nie tak i nie możemy być kochane. I teraz jakby odwracamy to, innym, jakby zastępujemy nowym przekonaniem. Mogę być nieidealna, mogę być nieperfekcyjna i mimo to czuć się bezpiecznie, czuć się przede wszystkim bezpiecznie w relacji, czuć się bezpiecznie i czuć się kochaną, nawet jak nie jestem idealna.
I uwaga, jeżeli jesteś w takiej relacji, gdzie nie ma na to miejsca, gdzie musisz być idealna, gdzie musisz być perfekcyjna, które to są relacje? Czy jesteś w takich relacjach, że musisz idealnie się dopasować, dostosować albo być w ogóle jakaś super, bo inaczej nie ma, nie będzie, to niech ci się zapali czerwona lampka. Jeżeli gwarantem bezpieczeństwa i gwarantem miłości w relacji jest to, że jesteś idealna i perfekcyjna, no to niech ci się zapali czerwona lampka tutaj. Tu przy tym krytyku, perfekcjoniście dochodzi jeszcze taki kuzyn tego głosu, mianowicie poczucie winy, krytyk obwiniający. Do tego jest taki fajnie podpięty przeważnie, nie? Że będzie cię obwiniał o coś, że będzie sprawiał w tobie poczucie winy i to poczucie winy spowoduje, że ty się wycofasz, nie? Że się będziesz izolować. Znowu na ten głos takiego krytyka, perfekcjonisty obwiniacza, ten głos możemy neutralizować takim też wewnętrznym przekonaniem. Nie wchodzę w to poczucie winy. Nie idę za tym poczuciem winy. Owszem, jeżeli faktycznie coś tam zawaliłaś, jakąś rzecz, no to dobra, no to bierzesz, naprawiasz, przepraszasz i dobra, i tyle. Natomiast jest taki głos krytyka wewnętrznego, który będzie ci drążył tą winą, nie wiem, dziurę w brzuchu. I wtedy, no to nie jest dobre. To nie jest dobre. To neutralizujemy takim wewnętrznym przekonaniem, nie idę za nadmiernym poczuciem winy. O, uwaga, tu mam za duże poczucie winy. Nie wchodzę w to. Nie słucham cię. Teraz cię nie słucham. Stop, nie słyszę. Nie słyszę. To nie jest o mnie. Do tego krytyka, tego głosu, który jest perfekcjonistą, który lubi obwiniać, też jest podpięty kolejny głos krytyka takiego, że się coś powinno. Że musisz i się coś powinno, bo jak nie, to coś się stanie, albo to już jest w takich kategoriach strasząco, drastycznie zatrważających. Nie? Że nie dość, że masz poczucie winy, to jeszcze niestety, ale coś powinnaś zrobić, bo jak nie, no to będzie katastrofa.
Tu sobie też zobacz, co ten krytyk w tobie mówi, w jaki sposób mówi, jakich zdań lubi używać, jakich przekonań, jakimi przekonaniami cię umie przekonać, tak, do takich rzeczy, żebyś ty w coś nie wchodziła, tak, żebyś to nie była, albo w relacji, albo właśnie, żebyś się nie pokazała, nie, żeby będzie cię odciągał. Odciągał od tego, albo nie, że nie spróbujesz czegoś nowego, bo cię zastopuje. No nie powinnaś, nie? No w tym wieku to nie powinnaś czegoś tam. Bardzo racjonalne przekonanie, no ale jednak izolujące. Antidotum na takiego krytyka, wyjście z takiej pozycji chcę, chciałabym spróbować. I jednak bardziej oprzeć się na tym chcę, niż na tym, czy ja to powinnam, czy nie powinnam. Cały czas mówię o krytyku, o toksycznym krytyku, o takiej krytyce takiej, która cię odciąga od rozwoju. Bo są rzeczy, które się powinno zrobić, tak? <laughs> Powinno się umyć zęby przed snem, nie? Albo powinno się dobrze wysypiać. No to są takie powinności. Ale czasem jest tak właśnie, że a nie powinnaś tego robić. I uwaga, bo to może być krytyk, który naprawdę może racjonalnie brzmieć. I naprawdę ciężko się do niego doczepić z jakiegokolwiek tam miejsca. Ale jak się go tam zacznie rozmontowywać, no to widać później i perfekcjonistę, i obwiniacza, no i jeszcze inne różne rzeczy. Dobra, i ostatnia rzecz. Krytyk, który namawia cię do kompulsji, taki krytyk, który jest taki kompulsywny. Musisz coś jeszcze sprawdzić. Musisz się doczepić do czegoś. Musisz jeszcze raz skontrolować. To jest taki właśnie krytyk kontroler. Jeden to będzie taki perfekcjonista, a drugi to będzie kontroler. Kontroler jakości. Tak? Czyli on ci się będzie doczepiał do, wiecie, to jest taki moment, taki nie dziel włosa na czworo. On będzie dzielił właśnie włos na czworo i będzie sprawdzał po 15 razy, czy ty to dobrze zrobiłaś, czy ty tego maila dobrze napisałaś. I ten krytyk, on bardzo lubi wpędzać właśnie też w to poczucie winy, że coś jest nie tak, ale też lubi wpędzać w pracoholizm, w taki Ciągle musisz coś poprawiać. No to ma takie znamiona perfekcjonisty. Ciągle jest nie tak. Albo jeszcze inaczej. Musisz sprawdzić, czy jest dobrze. Ale musisz sprawdzić naprawdę 7 konkretnych razy, tak? 7, 8, 9, 10, nie? Że czy drzwi są zamknięte, tak? <laughs> Będziesz sprawdzać. To jest kontroler. Ta kontrola, ona się włącza w momencie, kiedy trudno jest zapanować nad tym, że czasem coś ci się wymyka z rąk. Że to wszystko musi być tak trzymane, tak kontrolowane. I jakby neutralizatorem tego typu krytyka wewnętrznego, który cię zmusza do takich czynności, czy do jakiegoś kompulsywnego myślenia, czyli takiego obsesyjnego, nie? Taki kompulsywny, obsesyjny o czymś, jest po prostu takie wewnętrzne przekonanie, a ja bym powiedziała jeszcze inaczej, wewnętrzna zgoda na to, że czasem po prostu może się coś rozsypać, że nie wiesz, że czasem po prostu nie wiesz i nie będziesz wiedzieć. I czasem po prostu nie będziesz mieć pewności, co to przyniesie, co te twoje działania przyniosą dalej, jakie będą miały skutki. I tutaj jest dużo wolności w tym, że ty się zgadzasz na to, żeby po prostu no, było tak, jak będzie. Tak? Żeby ta przyszłość wyglądała na przykład tak, jak ma wyglądać i tyle, i dość. Nie? I nie wchodzisz wtedy w to takie wieczne dywagacje i wieczne poprawianie i zapewnianie, żeby było wszystko super. Puść. Po prostu puść, pozwól, niech to płynie, niech sobie to leci, niech sobie to działa. Tak, jak po prostu wyjdzie, nie? Jak ma zadziałać. Okej. Także tak trochę podczepialiśmy się dzisiaj do krytyka, porozbieraliśmy go trochę na czynniki pierwsze. Zobacz sobie, co twój wewnętrzny krytyk mówi, jak go neutralizować, jakie myśli i jakie przekonania jakby dla ciebie najlepiej na ciebie działają, na twojego krytyka. No i tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa!